Platforma iPFRON Plus jest nowoczesnym systemem, który służy do projektowania i realizacji wszystkich programów PFRON, programów wsparcia zatwierdzanych przez Radę Nadzorczą i zadań zlecanych czy projektów realizowanych przez organizacje pozarządowe. Natomiast platforma ta jest także dedykowana dla osób z niepełnosprawnościami, które są uczestnikami w projektach realizowanych przez fundusz, w działaniach przez nas finansowanych. Mianowicie każda osoba będzie mogła zasięgnąć informacji, sprawdzić, jakie wsparcie w jej regionie jest realizowane z projektów organizacji pozarządowych, będzie mogła założyć konto, będzie mogła sprawdzić, z jakich programów korzystała, będzie mogła też zgłosić się do projektów realizowanych w danym regionie.
Nasze pierwsze współdziałanie z instytucją Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych to połowa lat dziewięćdziesiątych, kiedy to zostały założone warsztaty terapii zajęciowej pod Białymstokiem, które prowadzimy do dzisiaj, z których jesteśmy niezwykle dumni. Od tamtych lat rozwija się współpraca bardzo owocnie. Muszę powiedzieć nie tylko przy zlecaniu zadań, czyli te zadania, które są przeznaczone dla biura PFRON, czyli biura, które mieści się w Warszawie, ale jak najbardziej oddziały, w naszym przypadku oddział podlaski również zawsze służy pomocą i współpraca jest naprawdę owocna. Trzeba powiedzieć, że jest z ogromną korzyścią dla osób z niepełnosprawnościami. A nawet mogę stwierdzić, ponieważ jestem też zaangażowany w sprawy organizacji pozarządowych różnych z terenów Polski, muszę powiedzieć, że generalnie wszyscy zgłaszają, że naprawdę jest dobrze i idzie jeszcze lepsze.
Chodzi o to, żeby to był łatwy dostęp do informacji, żeby był łatwy dostęp do aplikowania też do udziału w tych projektów. Wiemy, że nie wszyscy mają świadomość, jak wiele przedsięwzięć jest finansowanych z naszych środków. Nie każdy trafia do oddziału funduszu, które są zlokalizowane tylko w miastach wojewódzkich, natomiast ta platforma będzie dawała szansę na zweryfikowanie, co w moim otoczeniu jest dostępne, sfinansowane ze środków funduszu, w jakich projektach mogę uczestniczyć, kiedy powinienem się do tego projektu zgłosić.
W przyszłym roku już prowadzimy projekt, który ma umożliwić analizowanie tych wszystkich danych. One niosą ze sobą ogromną wartość. Te e-usługi uruchomione przez PFRON przynoszą wiele elementarnych danych na temat wsparcia dla osób niepełnosprawnych, działalności poszczególnych organizacji pozarządowych. Są to bardzo wartościowe dla PFRON informacje, z których PFRON w przyszłości skorzysta, robiąc składnicę tych danych i analizując ją pod kątem wykorzystania środków, dopasowania tych programów lepszego do potrzeb indywidualnych osób niepełnosprawnych i organizacji pozarządowych działających na rzecz osób niepełnosprawnych.